Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, którego temat zaproponowała Pani o inicjałach, o inicjałach B C X. To temat, czy jest sens ciągnąć te relacje. Ja dla Pani tutaj w podziękowaniu wyciągnę kartę anielską. Zobaczmy, co się tu pokazuje. Uzdrawianie emocjonalne. Gdy Twoje serce, e, w, Gdy Twoje serce wyleczy się z ran przeszłości, spłynie na Ciebie błogosławieństwo i... O, latająca. Błogosławieństwo i miłość. Ym, jeszcze raz przypomnę, dla Pani B C X, ym, ta informacja, przepiękna karta, uwielbiam tę kartę, bo pięknie czakry są tutaj na tej czakrze, na tej karcie pokazane, ym, a więc warto, ym, uzdrowić emocjonalnie czakry. Nie tylko mam nadzieję, że Pani B C X to uczyni, ale my wszystkie, kochane, mam nadzieję, że, ym, dbamy o te czakry. Ja dbam, ja się uziemiam, ja te czakry oczyszczam wahadłem. Jeżeli macie ochotę, piszcie, pomogę Wam również, albo napiszcie, w jaki sposób Wy oczyszczacie swoją energię i swoje czakry. A teraz, e, kochane, zastanówcie się, czy jest sens ciągnąć te relacje, jedynka, dwójka czy trójka. Która z tych kart, z tych, em, cyfr bardziej Wam, e, pasuje? Ja już trójkę i dwójkę odsunę na bok, a zostanę przy czytaniu dla tych z Was, które wybrały jedynkę. Karta tarotowa, karta anielska. No i zobaczmy, co tutaj chcą powiedzieć karty. Aha, na dwoje babka wróżyła, tak. No nie, nie aż tak bardzo. E, dziewię-, dziesiątka monet, e, dziewiątka buław i rycerz kielichów. Mm, karty pokazują, e, że jest sens ciągnąć te relacje, mm, chociaż, e, w pewnym momencie łatwo nie będzie. Mm, dziesiątka, e, dziesiątka monet mówi o tym, e, że ma, e, ta relacja spory potencjał. E, dziesiątka monet to bardzo fajna energetycznie karta, mówiąca oczywiście o pieniądzach, e, ale, e, też mówiąca o tych relacjach, e, partnerskich, związkowych. To dobrobyt, to dobrostan, to dobre samopoczucie, mm, to miłość, zdrowie i pieniądze, a więc wszystko to, e, razem do kupy wzięte. E, jeżeli, mm, mamy wszystko w harmonii, jeżeli wszystko, mm, jest w dobrych proporcjach w naszej relacji, w naszym życiu, to wówczas, e, to życie płynie prościej. To wtedy właśnie te energie się, e, dużo lepiej, e, dla nas, e, układają.
A więc ma ta relacja bardzo duży potencjał. Dziewiątka buław, która się pojawia jako następna, pokazuje energię takiego utknięcia we własnych emocjach, w takiej jakby klatce energetycznej. Może być tak, że i ty, i partner, o którym tutaj pomyślałaś, miewacie chwilę zwątpienia. Może ci się wydawać, że wzięłaś za dużo, że nie, nie dajesz rady, e, może się pojawiać jakaś huśtawka nastrojów, wahań, e, mogą nawarstwiać się emocjonalne problemy, może wkradać się troszeczkę takiego czarnowictwa, chociaż bardziej to będzie połączone z mieczami. Niemniej jednak w tych dziewiątkach buławowych też ta energia przewidywania tego gorszego lub wymyślania sobie takich niefajnych, nieciekawych scenariuszy też się może pojawiać. Dobrze byłoby z tymi energiami popracować, z tymi emocjami, z tym strachem, z tym lękiem, który być może łączy się z poprzednimi relacjami, z poprzednimi związkami. Może trzeba by było wreszcie to poodcinać, zostawić za sobą, zaufać nowym energiom w nowej relacji, bo jeżeli będziesz i ty, i być może twój partner, będziecie wnosić do tej relacji problemy z poprzednich związków, z poprzednich wcieleń, być może jest to gdzieś zapisane w waszych rodach i będziecie to ciągnąć za sobą w nieskończoność, no to nic dobrego z tego nie wyjdzie, a naprawdę ta relacja ma potencjał. Jeżeli z tym sobie poradzicie, jeżeli uporządkujecie, przepracujecie, uwolnicie emocje i lęki z tej dziewiątki buław, zburzycie być może jakieś mury w sercu albo wyciągniecie, e, nie wiem, miecze czy noże z brzucha, z pleców, no to, kochana, macie szansę na e, miły związek. E, Rycerz kielichów pokazuje e, początki miłości. To wprawdzie taka troszkę lekka i frywolna miłość na początek, niemniej jednak jest to rycerz kielichowy, a więc energia miłości ma szansę się tutaj pojawić. Jeżeli przepracujesz te rzeczy z dziewiątki buław, masz szansę na radość, na sympatyczne spotkania i małymi krokami będziesz dążyła do króla i królowej kielichów, a potem być może do asa kielichowego.
Także myślę, że warto i karty też to podpowiadają. Wyrzuć tę trójkę mieczy również z serca. No, czyli to jest to, co ja powiedziałam. Dziewiątka buław z jednej strony, która mówi o tych blokadach emocjonalnych i energetycznych, a trójka mieczy to strach. Strach przed nowym związkiem, przed e, zranieniem, przed mm, skrzywdzeniem. E, nawet jeżeli się e, kłóciliście, nawet jeżeli się tutaj e, pojawiły niechciane emocje, być może e, zdrady, ale ty nadal zastanawiasz się, czy te relacje ciągnąć i czy jest sens wybaczać, no to jeżeli zastanawiasz się nad tym, to karty mówią, tak, jest sens, ale co ty z tym zrobisz? Pamiętaj, kochana, że to zawsze zależy od ciebie. Karty podpowiadają, aby uporządkować pewne rzeczy, aby wyciągnąć te miecze z serca, poradzić sobie z nimi, przemyśleć, jeżeli nie umiesz sama, ja pomogę chętnie wahadłem. I no cóż, zostawić to trzeba za sobą. Przepracować, być może wypłakać, być może wykrzyczeć, wywrzeszczeć, ale potem, jeżeli masz takie życzenie, warto dać w tym wypadku przynajmniej drugą szansę. Ale jest praca do wykonania. W dziewiątce buław po pierwsze, w trójce mieczy po drugie. Duchowy przewodnik, może ktoś taki będzie Ci potrzebny. Twoje życiowe cele są związane z przekazywaniem wiedzy o uzdrawianiu i duchowości. Może, tak jak powiedziałam, jeżeli nie poradzisz sobie tutaj sama z pewnymi emocjami, lękami mm, i problemami, może warto znaleźć duchowego przewodnika, aby ktoś pomógł Tobie w dostrzeżeniu nowych możliwości. Piękne karty, ciekawe karty. Jestem ciekawa Waszych komentarzy, bardzo jestem ciekawa po tym czytaniu Waszych komentarzy. Piszcie, jak to widzicie. Proszę o łapeczkę w górę, proszę o subskrypcję kanału. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot. No, a zobaczmy, co tam. Dla tych z Was, które wybrały dwójeczkę, chcą pokazać karty, czy jest sens ciągnąć te relacje.
Moc, księżyc, siódemka kielichów. Kochana, karty w tym wypadku również pokazują, że um, sens jest. Oczywiście to, co Ty zrobisz, to Twój wybór, tym bardziej, że masz na końcu siódemkę kielichów, ale sens jest. Ty masz dużą moc, bo jako pierwsza pokazała się taka właśnie karta, moc. Masz moc, masz power, masz bardzo silną energię wewnętrzną, wiesz, czego chcesz, pod warunkiem, że to do siebie dopuścisz, że dopuścisz do siebie możliwość, że Ty naprawdę jesteś cudowną, wspaniałą osobą, bardzo energetyczną, że potrafisz przyciągnąć do siebie wszystkich i potrafisz tak pokierować swoim życiem i swoimi energiami, aby wszystko hulało tak, jak Ty sobie tego życzysz. W karty mocy jest informacja, że zażyczysz sobie pewnych rzeczy i to zrealizujesz, to dostaniesz od losu. Karta mocy mówi o tym, że masz charyzmę, masz przyciąganie, masz tę moc przyciągania, masz moc realizacji planów, potrafisz zrobić i zrealizować wszystko, czego chcesz. Moc mówi również o Moc mówi również o takim, o takim powerze seksualnym, o tym, że jesteś gorąca, że jesteś cudowna, wspaniała, jesteś bardzo energetyczna seksualnie, jesteś taką seksualnie mm, sympatyczną partnerką, jesteś postrzegana też przez mężczyzn, przez ten pryzmat właśnie. Taki, um, taka nutka tej e, seksualności tutaj, takiej bardzo silnie kobiecej e, energii jest tutaj w tę kartę wpisana. Dalej mamy kartę Księżyca. Ona z jednej strony przypomina o tym, aby na wiele rzeczy, sytuacji i osób spojrzeć pod różnym kątem i z różnego punktu widzenia. To przysłowiowe wejście w cudze buty, aby przyjrzeć się jakimś sytuacjom, jakimś zdarzeniom. To z jednej strony. Druga strona to tajemnice. Mogą w najbliższym czasie wyjść na jaw jakieś tajemnice, o których nie wiedziałaś i teraz może się okazać, że Twój punkt widzenia się zmieni. No, może się zmienić na lepsze, może się zmienić na gorsze. Zobaczysz, co z tego tutaj um, wyniknie dla Ciebie. Kochana, Księżyc to również energia zazdrości. Zazdrość niekiedy jest w stanie nas zaślepić, a więc jeżeli jest jej deko, to dobrze, jeżeli kilo, no to już może za dużo, bo jeżeli będziemy zaślepione przez zazdrość, to raczej nie tędy droga. Nie myślimy wtedy chłodno, myślimy emocjami, wściekamy się, ale też punkt widzenia na pewne sytuacje może być nie taki, jaki być powinien. Dlatego ten księżyc przypomina nam o tym patrzeniu z różnych perspektyw na problemy. I teraz, czy warto ciągnąć? No z jednej strony właśnie tak, no warto ciągnąć. Z drugiej strony e, zobaczysz, jakie to tajemnice tutaj wyjdą na jaw, czego Ty się dodatkowo dowiesz. Jakby nie było, e, wszechświat szykuje Ci e, wiele możliwości. Dostajesz siódemkę kielichów, a więc dostajesz e, wiele, nawet bardzo wiele e, od wszechświata, wiele możliwości, wiele perspektyw na przyszłość. Nagle sporo dróg otworzy się przed Tobą i, i wszystko to dostrzeżesz. Co Ty z tego wybierzesz, zależy oczywiście od Ciebie. Ważne, abyś wybrała rozsądnie. Siódemka kielichów niekiedy mówi o bujaniu w obłokach, o idealizowaniu pewnych rzeczy, a więc tutaj jest też przypomnienie, aby chłodno spojrzeć na te nowe perspektywy. Nie bierz wszystkiego jak leci i staraj się wybrać to, co jest z Tobą najbardziej spójne, bo w siódemce kielichów niekiedy troszeczkę się zapętlamy i chcemy wszystkiego, e, chcemy wszystko naraz, a możemy dostać wiele, ale trzeba sięgać po to po kolei. Co przypominają Ci karty, co podpowiadają Ci jeszcze tutaj karty tarotowe? Jako kartę radę dostałaś czwórkę kielichów. Dostrzeż to, co jest blisko Ciebie, a wtedy marzenia o czymś, co jest na chwilę obecną nieosiągalne, będą dużo bliżej. Natomiast jeżeli nie docenisz tego, co jest blisko Ciebie, co jest ważne dla Ciebie lub kogoś, kto chce Ci nieba przychylić, a Ty patrzysz tam daleko i czujesz tylko smutek, bo nie masz tego czwartego kielicha, o którym marzysz najbardziej, możesz stracić te trzy. Natomiast jeżeli zaczniesz w odwrotnej kolejności, będziesz się cieszyła z tych trzech kielichów, docenisz to, co masz, wówczas marzenia o czwartym kielichu będą dużo szybciej, dużo prościej osiągalne dla Ciebie.
Nie chodzi tutaj o to, aby w ogóle nie marzyć o czymś <clears throat> wielkim, o czymś nowym, o czymś, co może być na chwilę obecną nieosiągalne. Chodzi o to, aby doceniać to, co mamy i marzyć, czyli łączyć wszystko razem. Jako kartę anielską dostałaś informację wegetarianizm. Nowe nawyki żywieniowe sprawią, że będziesz mieć więcej energii, lepsze zdrowie, zwiększy się jasność Twojego umysłu i wzmocni zdolność urzeczywistniania marzeń. A więc piękna karta, tutaj wegetarianizm, ale w ogóle chodzi o zdrowy tryb życia, o no oczywiście jeżeli masz ochotę przejść na wegetarianizm, no to jak najbardziej, ale chodzi tutaj o zdrowy tryb życia, również o to, aby nie, nie wprowadzać śmieciowego jedzenia do swojego życia, aby dbać o to, co jemy, co pijemy, aby nasza energia była czysta i aby nasze ciało miało, przepraszam, więcej siły na co dzień. Dziękuję Wam bardzo, kochane moje. Proszę Was o łapeczki, o zostawienie komentarza, o subskrypcję. Jeżeli potrzebujecie czegoś prywatnego, piszcie, a ja Was teraz całuję i życzę wszystkiego dobrego. I ostatnie czytanie na dzisiaj dla tych z Was, które wybrały trójeczkę. Czy jest sens ciągnąć te relacje? As monet, czwórka monet i pustelnik. Kochana, wygląda na to, że los szykuje Ci coś nowego, ale Ty boisz się puścić te relacje, bo jest jakoś. Ty jesteś w sferze, w tej sferze, w strefie komfortu. Nie jesteś do końca szczęśliwa, nie jesteś do końca zadowolona, ale wiesz, na czym stoisz i boisz się tego nowego, które tutaj szykuje dla Ciebie los. Może warto się nad tym zastanowić, może warto przewartościować pewne rzeczy, bo to nowe w asie monet to coś wspaniałego. As monet z jednej strony jest związany z, ze sprawami materialnymi, ale nie zapominajmy o tym, że monety to energia ziemska, a więc częściowo też nasza kobieca. Dostajesz power, dostajesz szansę na nowe. To może być związane ze zmianą miejsca pracy, ze zmianą miejsca zamieszkania, ale z nowym, z czymś nowym równie dobrze może to być nowa relacja, która już chce zapukać do Twoich drzwi, ale Ty jesteś tutaj przyklejona do tej poprzedniej relacji, w której jest Ci jakoś, może byle jakoś, No ale Ty już wiesz, jak tutaj jest, tak? Wiesz, czego możesz się spodziewać, wiesz, czego możesz oczekiwać. Czy jesteś szczęśliwa? Wygląda na to, że niekoniecznie, bo Ty patrzysz, jesteś odwrócona tutaj w stronę tego asa monet, a więc masz nadzieję, masz nadzieję, ale boisz się zrobić ten pierwszy krok. Czwórka monet przypomina o tym, że wszechświat zawsze daje Ci to, co jest Ci najbardziej potrzebne, a więc jeżeli boisz się zostawić swojego obecnego partnera, boisz się porzucić swoją obecną relację, bo zastanawiasz się, jak sobie poradzisz, co ludzie powiedzą, co przyjaciele i tak dalej, i tak dalej, co to będzie, bo podział majątku, bo wspólne interesy, bo być może właśnie wspólni znajomi, no i rodzina, jeszcze nie wiadomo co, no to wszechświat to wszystko jest w stanie poukładać. Ty z kolei dostałaś tu jeszcze pustelnika, a więc spójrz w swoje serce, spójrz do swego wnętrza, czego ty naprawdę pragniesz. Czy ty nie jesteś zbytnio rozdarta pomiędzy tym, że ty pragniesz tego nowego, ale trzymasz się kurczowo tego starego. Chcesz już, aby było coś um, fajnego, sympatycznego, miłego, ale to, co jest tu i teraz, jest jakieś nieciekawe, smutne, nudne, niefajne, no ale jakieś znane. I nie chcesz tego zostawić, nie chcesz tego wypuścić. Jeśli tego nie wypuścisz, nowe nigdy nie nadejdzie. Pustelnik jest tutaj rozwiązaniem. Zajrzyj w głąb siebie, dostrzeż, dostrzeż, czego ty naprawdę chcesz. I gdy to sobie uświadomisz, będzie ci dużo prościej wyjść z tej strefy komfortu. Co radzą e, karty anielskie? Zakończ to, co jest do zakończenia. Ósemka kielichów. Zostaw pewien etap w swoim życiu za sobą. Masz przed sobą nowe, nowe gwiazdy na firmamencie, księżyc tutaj, nów, kochana, tu jest pełnia, pełnia, a tu nów, nowe na horyzoncie. Zastanów się nad tym, przepracuj sobie to, co masz do przepracowania w pustelniku. Siła kwiatów jeszcze dodatkowo od kart anielskich. Otaczaj się kwiatami i olejkami kwiatowymi, by zwiększyć swą uzdrowicielską moc. A więc może przebywanie wśród kwiatów, może ta energia kwiatowa pomoże Ci i podjąć decyzję i uzdrowi Twoją energię.
E, piękne, kochane, piękne czytanie, ciekawe czytanie. Też jestem bardzo ciekawa, e, co napiszecie w komentarzach. E, czekam na nie oczywiście. Czekam również na subskrypcję, na łapeczkę w górę. Całuję Was bardzo, bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Zdrowa Baba i Tarot.